Mam taką listę w aucie, która się nazywa banalnie Autosongs i tam jest dużo paktofoniki.
Ale Marty wielkim marzeniem jest, słuchajcie, zaśpiewać kiedyś na takiej scenie.
Tak, tak.
Więc nie wiem, czy to jest ten moment, że będziemy od razu jej
Tak.
Dawaj, dawaj.
kibicować.
Ja nie jestem w stanie, to nie.
Marta, to jest jedyna szansa, jedyna szansa. Dawaj! <laughs>
Wrócę tu i zaśpiewam.
Za rok.
Dawaj!
Słuchajcie.
Marta, za rok.
Ale ja wrócę za rok, obiecuję.
Marta, Marta!
Bo Boże, spełnię swoje marzenie.
Cześć, Bartek z Żardowa z tej
Dawaj! To jest ten moment!
Cześć.
strony.
Cześć, Bartek.
Cześć, Bartek.
Po pierwsze, gdybym miał szansę zaśpiewać na małej scenie, to uhuhu.
Bartek, duet w przyszłym roku
Zapraszamy. Dawaj, dawaj.
W przyszłym roku
duet.
Bartek, a ty chcesz zaśpiewać na tej scenie?
Dawaj, chodź, chodź.
Chodź.
No jak to tak?
No dawaj.
No?
Chodź.
A którędy?
Ale co zaśpiewasz?
Ale co zaśpiewasz?
Możemy paktofonikę możemy.
Chodź.
No.
Dawaj.
Słuchajcie, wolność kocham i rozumiem, wolności oddać nie umiem, wolność. Cześć, Bartek. Co zaśpiewasz?
Cześć, Bartek.
Ja z panią zaśpiewam.
Ja jestem Marta, to co zaśpiewamy?
Chwile ulotne.
Ulotne chwile, ulotne jak ulotka.
Dobra, od początku.
Z wrażenia muszę tekst otworzyć, bo zaraz...
Co tu się dzieje?
Ja tutaj mam tekst.
Ja wiem.
A ja pytanie chciałem zadać, ale mogę zaśpiewać. <laughs>
Proszę Państwa, pierwszy raz na scenie zaśpiewa przed Państwem Marta Kuligowska!
Nie umawiałam się na to, błagam.
Wielkie brawa! To jest ten moment! Pożyczyć ci okulary?
Błagam, nie. Koniecznie.
Daj do dołu.
O.
Marteczka w moich okularach, to będzie dwa w jednym.
A mamy jakiś music?
Nie, tutaj jeszcze nie, chwilę. Na tekstowo, bo to będzie dobre.
A kapella.
Dobra, dodajmy im otuchy, słuchajcie. Bijemy brawo!
Już. Słuchajcie, ja
Słuchaj, możesz zadedykować tą piosenkę swojemu mężowi.
z nerwów dedykuję wszystkim tutaj, Pawłowi też.
W końcu ma urodziny.
Tak, ale boję się, że nie pociągnę.
Raz, dwa, trzy i.
3, 4, dawaj, Bartek.
Dam wam mikrofon.
Nie ufam nikomu.
Nie ufam nikomu, kocham tylko tych, co na to zasłużyli. Jeszcze nie szerzę kasą, tak jak kasą z winyli. Więc nie przepuszczę żadnej chwili i żyję na kreskę.
Więc ruszamy.
W każdą chwilkę wbijam szpilkę jak pineskę w deskę.
Wejdę później.
Życiem jak Milkę, bo coś tam będę.
Powiem
Wspomnieniem i ukojeniem, za pozwoleniem sprawdź to. Zanim schowasz się pod powiekami, powiedz co swoimi niepozałatwianymi sprawami.
to, zanim wiekami powiedz to z tymi sprawami.
Czasami wręcz zasysam otoczenie moimi receptorami.
Czekaj.
Zachwycam się chwilami jak dobrymi produkcjami.
Życie falami jak tsunami zalewa doznaniami i bodźcami. Razem z chłopakami chodźmy po mieście.
Momentami.
Kilkanaście centymetrów ponad chodnikami.
Łapie chwile, ulotne jak ulotka, ulotne chwile, łapie jak lotka, ulotne jak ulotka.
Łapie chwile,
Ulotne chwile łapie jak lotka, chwile ulotne chwytam jak sygnał satelita. I ta różnica, jak krążę na orbitach, lecz twardo sięgam i stąpam po chodnikach. Chcę żyć aktywnie, nim wyciągnę kopyta, Bartek.
Dokładnie.
Ja nie wiem, jak ja się nazywam.
Bawię się świetnie.
<laughs>
My też, my też.
I pozdrawiam mamę i żartowiaków wszystkich.
I Bartek, powiedz, czy marzenia się nie spełniają? Marzenia nie mają horyzontów, spełniają. Wszystkiego dobrego dla ciebie. To był twój pierwszy raz na scenie tak dużej? A, okej.
Bartek, Bartek, a dlaczego nie wybrałeś tego? Każdy ma swoje priorytety.
Marcie się spodobało.
Niestety, każdy ma swoje wady, zalety, wartości, obowiązki i powrót do przeszłości, to prawda.
Drodzy Państwo, na scenie wystąpiła Marta Kuligowska, wschodząca gwiazda piosenki.
I Katarzyna Kolenda-Zaleska.